Tor, ja się słucham Tora generalnie, nie? Także w sensie takim, no każdy z nas, ale no, tam wcześniej też krótkie niedogadanie było.
Dobra, trzeba będzie zniszczyć gościa Zersów na Racheliu, Urszeliu.
Dobra, B i C proponuję zająć i pomiędzy nimi.
Bo to
Jeszcze raz. PC?
B i C.
Okej.
Ja płynę w stronę Masza, tak za niego.
No najlepiej będzie chyba BC, no.
A co to jest masz?
Bo do A jest za daleko, żeby każdy...
Nie, B i C zajmujemy i bronimy pancernikami między B i C.
No. Kto tu jest po tej stronie? Ty VGHT. Tu będziesz się próbował koło tej skałki wstawić w B, co?
Spróbuj, ja cię tam po ten.
O tej skałce mówisz?
Okej, jedna niszczarka jest tutaj.
Akurat tej, co masz po lewej, po prawej, sorry.
No to dawaj tą niszczarkę, bo to jest Taszkient.
Znaczy jak uważasz, to gdzie tam tobie będzie wygodniej, nie? Bo ona trochę za mała może być też ta...
To jest ruska niszczarka, to ją prosto zatopisz.
A w ogóle czekajcie, bo ja z kim gramy? Aha, dobra.
Zbieranina.
A ta flota Raid to są najmocniejsi gracze z Europe zebrani.
Już kurwa idzie cała.
Czemu Lisa tam nie ma?
O, dwie niszczarki tu są.
Jor, wyświetl, tam jest krążek.
Dobra, puszujemy przez C chyba trochę dalej, nie?
Dobra, C przejęte, nikogo tam nie ma, więc wchodzimy na B teraz.
Jest tam krążek, tam gdzie samolot wyświetliłem.
Tak. Tam jest jeszcze krążek, no.
A to jest daleko na razie.
Cleveland.
Co?
Teraz musimy jakoś...
Maszu, czekaj, nie płyń tak daleko w lewo, bo to niepotrzebne jest.
Tak, ja już jestem na tym, na wsteku.
Tak, żebyś miał, kurde, wejście tam w kierunku B i ostrzał na B.
Na Ryśka.
Lotnia dobi tego Kagero.
Kagero już poszły pociski, jak nie zdąży uciec, to oberwie.
A,
Krążek do mnie wali. Cleveland to jest, dobra, poszedł.
dobra, to ja się spróbuję wstawić.
Jest.
Ja wpływam też w kapa Arturu.
Już się obracam na tego Clevelanda.
Cleveland idzie na wsteczny.
Ja tu muszę trochę pomanewrować.
Dobra, lotnia teraz załatwi tego Taszkienta.
Co mam załatwić, bo ci przestałem?
Stoi w miejscu.
Taszkienta.
Podpalił mnie. Idzie do przodu Cleveland.
Kurwa, kurwa, kurwa.
No ja to niszczarkę torpami lecę.
Do tyłu jednak.
No leć i zatop.
Niszczarka jest taka na
No patrz, podpalił mnie kurwa drugi raz. Ledwie mnie trafił, już mnie podpalił. Ja kurwa całe salwy wrzucam i nie mogę Clevelandem podpalić, ta kurwa mnie jednym pociskiem podpaliła, no.
No, majster.
No, brawo, brawo.
Żadnymi torpedami nie trafiłeś w tego Taszkienta. Już lepiej puszczaj naloty te bombowe. Dobra, tego Władywostoka byśmy teraz porobili, co?
Ktoś tego Clevelanda próbuje trafić? Czy mnie ma zjechać tak sobie?
Pancerniki.
Dobra, robimy Władywostoka.
No właśnie nie wiem, czy wiecie, ale sobie gość spokojnie płynie i dopiero w tej chwili jest fokusowany.
No, bo były inne cele.
Nie, no masz rację, to okej, nie, spoko, spoko, dobra.
Nie da się wszystkiego wraz. No ale już zmienia kierunek i fajnie, też Karolina płynie. Jak się wszyscy weźmiemy te pancerniki na niego, jak mają bicie, to go zdejmiemy moment.
Czekaj, ja tego tutaj Clevelanda okładam.
Weźcie go, zdejmijcie, bo za chwilę zdejmie mnie.
No zaraz będzie Karolina też nam tu wchodzić. Dobra.
Clevelanda zaraz nie będzie.
Dobra, teraz mnie napierdziela te.
No i kurwa ściągnął mnie.
No dobra, to teraz jest, co to jest? Rysiek i Karolinę mam na boku też.
Gdzie jest ten śmieszny Władywostok?
Ja Cleveland jest na pyknięcie Cleveland.
Dawajcie tego Ryśka teraz.
To jest Tucker. Tucker jest dobry.
A, to ktoś zdjął.
No i jeszcze Kutuzow się do mnie przypierdolił. Nie, to Odyn jest. Nie. Kutuzow.
Nie jestem do mnie, nie chowam się, kurwa.
A, koleś się nazwał Odyn, ja pierdolę. Ale to jest mylące. Dobra, dawajcie tego Richelieu. To może.
Już tam płynę w tamtą stronę.
Kurwa, kapa stracimy. To tam tych dwóch wpłynęło teraz.
Mhm. Tucker się wycofuje, ale się ostrzeliwuje oprócz tego.
Co to jest za pancernik, to że tam koło ciebie, naprzeciwko, przy wyspie?
Przy wyspie jest Kutuzow.
Richelieu. Pancernik to Richelieu.
To jest Kutuzow? Nie, Rysiek.
Tak.
Naprzeciw, przy wyspie jest Kutuzow, a Rysiek jest na obrzeżu
Rysiek jest, Rysiek jest.
Pancernik to nie jest.
kapa.
Dobra, ja do Ryśka strzelam.
Kurwa, coś tu do mnie strzela. Wciąż. No Rysiek wreszcie się podpalił.
Rysiek poszedł do przodu.
Idzie do przodu, no. Próbuje mnie dogonić.
Dobra, ktoś musi w kapa wejść, żeby go przejąć.
Nie, on się buja, pod tył się buja.
Ja sam go nie zrobię.
Tak, ale zacząłem mu wychodzić poza zasięg, a on do mnie cały czas strzela, więc próbuje teraz do mnie dopłynąć.
Ja też już do niego strzelam, do tego Ryśka.
Czy macie okazję, bo on strzela do mnie. Za chwilę zmieni cel, bo już wyjdę mu poza zasięg.
Oj, Kutuzowa mam napierdnięcie, tego mam napierdnięcie.
Już zmieni.
Ja Ryśka okładam.
Dobra, to dajecie do tego Ryśka w takim razie. Jeżeli jest, działa ma w drugą stronę, a już obrócił na mnie. Kurwa.
Już poszła do niego salwa.
Ładnie Gdańsk. Tą północną Karolinę rozjebałeś.
Za skałki? Dobra, ja tu zejdę. Ktoś musi wpłynąć w tego kapa.
No kurwa, ci powiem, że ładnie.
Książkowo, krążkowo ładnie to zrobiłeś.
Niestety ten Kutuzow jest u mnie poza zasięgiem. O, już, już. O, to był Odyn, nie Kutuzow.
<laughs> Kutuzow.
Nie wiem, dlaczego mi się wydawało, że Kutuzow. Okej, w porządku.
Może gość się nazwał Kutuzow. <laughs>
Może. <laughs> Mogło tak być.
No kurwa kombinują. Tu Bismarki, tu jakaś Alabama, patrzysz kurwa, chuj wie co na ciebie płynie.
Tak. <laughs>
<laughs> Dwa razy trzeba sprawdzać.
Jeszcze dobrze wiesz, jak się pomyli, że o kurde, Bismarcka to krążek, nie? <laughs> Ale gorzej w drugą stronę.
No.